Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Pomiędzy lockdownem, pandemia i kurczeniem się rynku, rok 2020 z pewnością nie będzie pamiętny dla branży motoryzacyjnej. Sierpniowe dane pozostają skrajnie negatywne. Sektor nowych samochodów w pierwszych 8 miesiącach roku odnotował EU39 w porównaniu z tym samym okresem w 2019 roku. Praktycznie taki sam odsetek dla samochodów używanych, minus 38%. Wynik dla samochodów używanych online, choć nadal ujemny, jest mniejszy, minus 18%. Pomimo spadku w 2020 roku. Rynek samochodów używanych w internecie rósł w ostatnich latach. W latach 2017 do 2019 sektor ten wzrósł o 26%, w przeciwieństwie do rynku ogólnego, który spadł o 2,5% w ciągu ostatnich 2 lat. W internecie nadal najczęściej kupowane SA samochody z silnikiem wysokoprężnym, ale w ostatnim okresie diesel odnotował niewielki spadek, podczas gdy benzyna i hybrydy zwiększyły swoje udziały w rynku. Brumbrum, pierwszy we Włoszech bezpośredni internetowy dealer samochodów działający na stronie www.brumbrum.it, przeprowadził badania zmian na włoskim rynku samochodów używanych w sieci od 2017 roku do dziś, wykorzystując dane zebrane przez Brumbrum Observatory, własne obserwatorium ankiet internetowych i statystyk w sektorze motoryzacyjnym. Zemsta benzyny. Co zmieniło się na internetowym rynku samochodów używanych w ostatnich latach? Zdecydowanie udział diesli w rynku. Silnik wysokoprężny, coraz bardziej karany przez władze lokalne w całej Europie, stracił na popularności w ciągu ostatnich 3 lat, spadając z 65% całkowitej liczby samochodów sprzedawanych online w 2017 roku do 58% w 2020 roku. Jest to wyraźny spadek, który będzie kontynuowany w nadchodzących latach. Te, które odzyskują grunt, to używane samochody benzynowe, których udział wzrósł z 27% 3 lata temu do 32% obecnie. Pozostała część rynku stanowią LPG z 6%, CNG i hybrydy z 2% oraz elektryczne z mniej niż 1%. Hybryda coraz częściej na starcie. Oprócz udziału w rynku zdobytego przez benzynę na niekorzyść oleju napędowego, zgodnie z danymi zebranymi przez obserwatorium Brumbrum. Widoczny jest również drugi bardzo interesujący aspekt, stały wzrost sprzedaży hybryd. Przez lata o silnikach hybrydowych mówiło się jako o silnikach przyszłości, mniej zanieczyszczających środowisko niż diesel i benzyna. I mniej problematycznych niż w pełni elektryczne pod względem infrastruktury. Dane dotyczące sprzedaży nigdy jednak nie potwierdziły tej teorii.
Ostatnio jednak COS zdaje się ruszać. Od 2017 do 2019 roku sprzedaż używanych hybryd online wzrosła o 75%, a w pierwszych 8 miesiącach 2020 roku, pomimo pandemii i lockdownu, sprzedano 88% więcej samochodów hybrydowych niż w tym samym okresie 2019 roku. W praktyce do połowy sierpnia liczba używanych samochodów hybrydowych sprzedanych online w całym ubiegłym roku została już pobita. Podobna historia, ale ze znacznie niższymi liczbami, dotyczy samochodów elektrycznych, które mimo kurczącego się rynku odnotowały w 2020 roku doskonały wynik plus 14% w porównaniu z 2019 roku. Opublikowano w dane w zasięgu reki, a WordPress Commenter Hello World.